Hej, witam Was gorąco. Dzisiejszy odcinek poświęcę na odpowiedzi na Wasze pytania, które przysyłacie mi tak licznie na Instagrama. Pamiętajcie, że odpowiadam na nie na podstawie moich obserwacji oraz zasiągniętej wiedzy weterynarza i na podstawie różnych przeczytanych artykułów dotyczących króliczków domowych. Kochani, przysyłacie mi wiele pytań, za które bardzo Wam dziękuję, ale w dzisiejszym odcinku opowiem Wam na wybrane 10. Ale nie martwcie się, bo systematycznie będę robić odcinki poświęcone Q&A, a więc zaczynajmy. Pytanie pierwsze. Cześć, masz uroczego króliczka. Mam już świnkę morską, ale chcę mieć teraz króliczka. Czy coś się stanie, jeśli zamieszkają razem w klatce? Nie polecam Ci łączenia tych zwierzaków razem. Królik jest często nosicielem pierwotniaka, na którego jeśli zachoruje Twoja świnka, byłoby u niej trudne do leczenia. Poza tym króliki i świnki mają trochę inne potrzeby żywieniowe. Pytanie drugie. Hej, czym bawi się Zdzisio? Pozdrowienia dla Ciebie i Zdzisia. Zdzisiek najchętniej bawi się zabawkami, które ostatnio mu zrobiłam do placu ekologicznego. Uwielbia gryzak z brzozy i marchewkę siana i naturalnego sznurka i proste zabawki z rolek po papierze. Zakupionych zabawek bardzo lubi kule ze smakołykami. Zdzisiek lubi też wszystkiego rodzaju tunele, domki, chyba zresztą jak każdy królik, bo taka jest ich natura. Pytanie trzecie. Cześć, czy Zdzisiek przełamał się do skrzypu polnego, bo mój króliczek lubi skrzyp. Uwielbiam te filmiki, gdzie Zdzisio mówi super pomysł, trzymaj się. Niestety nie. Jestem zaskoczona, że go nie lubi, bo czytałam, że króliki bardzo lubią skrzyp polny, ale widocznie Zdzisiek woli inne smaki. Podobnie było z pasternakiem. Dawałam mu go, ale go nie jadł, więc po nieudanych próbach dałam go koleżance, która ma świnki morskie, bo to jest z kolei przysmak jej świnek. Pytanie czwarte. Cześć, będziesz miała drugiego króliczka? Ja mam i polecam Ci. Pozdrawiam. Bardzo chcę mieć drugiego króliczka i pewnie niebawem go kupię, bo króliki są zwierzątkami stadnymi. Pytanie piąte. Ile czasu zajęło Ci zrobienie placu ekologicznego dla Zdzisia? Jest genialny, czekam na kolejne filmiki. Plac zabaw zajął mi 2 popołudnia. Najbardziej pracochłonny był tipi, bo szyłam go ręcznie, ale warto było poświęcić ten czas, bo Zdzisiek bardzo lubi się nim bawić, a poza tym był zrobiony z rzeczy, które były przeznaczone już do wyrzucenia i tak naprawdę Zdzisiek ma super zabawę za darmo.
Pytanie szóste. Hejka, jak dużą klatkę ma Twój królik? Może zrobisz filmik, jak wygląda klatka Zdzisia? Zdzisiek ma klatkę 120 na 60 z firmy Ferplast, model Casita. Wybrałam ją, bo wyróżnia się wśród innych klatek wysokością, która jest o 20% większa. Zapewnia to królikom więcej przestrzeni życiowej. Polecam ją gorąco. Klatka jest jednego królika, powinna mieć przynajmniej 100 cm, a najlepiej 120 cm długości. Pytanie siódme. Cześć! Zdzisia kupiłaś w zoologicznym czy u hodowcy? Zdzisia kupiłam u hodowcy. Długo zastanawiałam się, czy jest jakaś różnica, gdzie kupi się królika i weterynarz doradził mi, żebym kupiła u sprawdzonego hodowcy królików, bo króliki ze sklepów przeważnie są zbyt wcześnie odstawiane od matek, co skutkuje upośledzoną odpornością, często cierpią na choroby układu oddechowego i pokarmowego. Mają pasożyty. Często zdarzają się wśród takich maluchów wady genetyczne, m.in. nieprawidłowo rosnące zęby. Pytanie ósme. Czy twój królik zniszczył Ci coś w domu? Mój Zdzisiek na szczęście jeszcze nic mi nie zniszczył. Być może dlatego, że ma dużo zabawek, przez to się nie nudzi i ma też takie zabawki, na których może ścierać sobie zęby. Pytanie dziewiąte. Cześć, czym wykładasz dno klatki? Może być żwirek? Dno klatki wykładam peletem. Odradzam Ci żwirek i trucinę, bo żwirek jest zbyt twardy dla pokrytych futrem króliczków łapek, a truciny źle wpływają na układ oddechowy królika. Możesz też dno klatki wyłożyć tylko kocykiem albo ręcznikiem. Pytanie dziesiąte. Hej, twój królik pije wodę z poidełka czy z miseczki? Zdzisiek pije wodę i z miseczki, i z poidełka. Miska jest lepsza od poidła, bo królikowi łatwiej się pije wodę w naturalnej pozycji. Zauważyłam, że Zdzisiek więcej wody pije z miseczki, ale też lubi pić wodę z poidełka. Na pewno łatwiej jest utrzymać czystość miski niż poidła. Jednak jeśli twój królik będzie ciągle wylewać wodę z miseczki, to lepiej dawać mu ją w poidełku, bo królik musi dużo pić i mieć ciągły dostęp do wody, żeby jego nerki dobrze pracowały. To już na dzisiaj tyle porad z mojej strony. Piszcie, a ja będę się starała odpowiadać na Wasze pytania, jak zawsze na Insta, albo będę też je publikować w filmikach. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam Was, trzymajcie się ciepło, pa!